Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie na kolejny vlogmas.
Something's tugging at my sleeve. I do believe it's Christmas. It's cold outside, but I'm warm within, 'cause Christmas time is here.
Wiecie co kochani, wczoraj podczas ogarniania dopiero mnie oświeciło, że to teraz jest ten czas na te wszystkie świąteczne swetry. Dlatego być może wczoraj jakoś podświadomie sięgnęłam po tamten świąteczny e, i stwierdziłam, że o nie, dzisiaj muszę nałożyć ten, moja tradycja, chociaż raz w roku go nałożyć, bo kiedy? Jak nie teraz, kiedy, jak nie w grudniu. Niekoniecznie on pasuje chyba na długie rękawy, z tego co już czuję, więc może zmienię zaraz koszulkę pod spodem, ale tak, dzisiaj będę w takim świątecznym pulowerku. Proszę bardzo, będę dzisiaj w ogóle pod kolor, dlatego że jak widzicie po tytule, znaczy mam nadzieję, że widzicie po tytule i że to się uda, dzisiaj z Krzysztofem robimy sobie randkę, mamy wspólny wieczór i robimy pierniki przy grzanym, co prawda bezalkoholowym, ale winie i myślę, że będzie fajny, klimatyczny wieczór. Zanim się pójdę przebrać jednak yy, koszulka, wiecie co, bo to jest w ogóle, uwielbiam ten sweterk, ja mam go, nie wiem, no z dziesięć lat na pewno, kupiłam go kiedyś w second handzie mm, i to jest taki pulowerek, natomiast on jest tutaj, wiecie, no on jest ym, tak jakby robiony na drutach i tutaj e, ma normalnie włóczkę, ma taki splot, no i jednak długi rękaw pod to, to to się nie ślizga i nie chcę, wiecie, nie chcę tego za bardzo dalej naciągać. Natomiast myślę, że jest fajny na pierniczki, w kolorze pierniczków, ale zanim to odpalimy sobie nasze świąteczne miasteczko. Śmiałyście się ze mnie i dalej się śmiejecie, widzę po komentarzach <laughs> z tej klepsydry, że może ktoś ma kalendarz z tamtego roku i szuka klepsydry. No ja nie mam, ja nie mam. Dzisiaj jest jedenasty. Oj, o! Chciałam powiedzieć, że przyznam szczerze, że jedenastki to ja tu, da, to, to, to ja tu nie widziałam. Ale patrzcie, jaka duża. Jesteście gotowi? Chyba coś szklanego znowu, ale to jak szklanego, to co takiego dużego? U, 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 u. Rituals.
To są, właśnie chciałam powiedzieć, że brakuje mi patyczków. I to są, to jest, słuchajcie, odświeżacz zapachowy do domu z patyczkami. A tutaj, wiecie, przeczytałam, że to jest odświeżacz z patyczkami i nie widziałam patyczków i myślę, to co, w następnym okienku będą same patyczki? I to jest Ritual of Mer. Ależ pięknie to wygląda. Ja, słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że w przyszłym roku będę miała taką, jak zobaczyłam te takie litrowe uzupełniacze zapachów z Ritualsa, to stwierdziłam, że zrobię sobie taką, taką misję i znajdę taki swój, swój prawie personalizowany zapach do mieszkania. E, nie wiem, czy to jest w stałej kolekcji. Nie będę tego teraz otwierać, żeby sprawdzać, jak pachnie. Natomiast no, dzisiaj powiem Wam, takie solidne okno. To nie było okienko, to było okno. To, to był cały dom. Ale mm, przyznam szczerze, że jeśli chodzi o ten kalendarz, to zaskakuje mnie za każdym razem to, ile tu jest rzeczy do domu. W ogóle ja już sobie zrobiłam koszyczek i chcieliście moje, moją opinię na temat tego, czy warto, i zbieram do koszyczka wszystkie rzeczy, więc żadnej z tych nie będę wcześniej używać. No poza świeczką wypaloną, także sorry, nie chciałam wam faka pokazać, tylko o. No, powiem wam, że dzisiaj ile tu w ogóle tego jest? Ja wam zaraz powiem, albo i nie powiem, no ale dużo tego jest tutaj jak coś, <laughs> także bardzo fajne okienko. Kochani, jak mamy vlogmas, to śnieg wam załatwiłam. Mimo tego, że pogoda iPhone'owska nie pokazywała takich cudów, to u Megusi na pieczenie pierniczków macie śnieg. Czy się ekscytuję? Być może. <laughs> Kochani, wiem, że kadr jest beznadziejny, ale stwierdziłam, że do drugiej kawki. A ty co, czapko, czapkę reklamujesz?
Nie, bo mam dzisiaj taką fryzurę, że...
Bad hair day! Krzysiek ma częściej bad hair day niż ja.
W sumie od czapki.
Od czapy jest twój komentarz.
Który dzisiaj jest?
Dzisiaj jest jedenasty, jedenasty.
jedenasty.
Zabawiaj widzów, a ja wezmę telefon. <laughs> Bo ja muszę, wiecie, wam mówić, co to takiego. Co to już jest za pisięcy sęp?
<laughs> Kot już przyszedł.
Uuu, będziesz zazdrosny jak co dzień.
Ta. Mogę się wymienić.
Nie.
Bo wiesz, u mnie, u mnie dzisiaj grubo.
Daj mi spokój. O, to pomyślę.
<laughs>
Zważymy, które większe, ale kochani, zanim to zjemy, to najpierw musimy wam przeczytać, cóż to takiego.
Musimy kawę wziąć.
Kawę, kawę zrobić. Biała mamba. Chrupiące kakaowe nadzienie oblane rozpływającą się w ustach białą czekoladą.
Kakao to możesz jeść.
Wiedziałam.
Ty, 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 ty. A ty, ty, ty.
Ale biała mamba jest ładna.
Ty jesteś brązowo-czarna mamba.
Mamba, to ja zjem przed kawą. Muszę wam zrobić przekrój, przecież wiem, że tylko dlatego się poświęcam.
Kiciuś.
Nie smakowałoby ci.
Później. Później będzie śmiała. Wiem. Tak.
Mmm, mocno kakao, bo czekoladowe.
No, schrzanili środek.
Mmm, fajne.
Dobrze, ja robię kawę, tak?
Rób kawę, ja poproszę waniliową.
To tutaj te jaja tak.
Odczep się od mojej pasty jajecznej.
Ten jajec.
Wyszedł Krzysiek od siebie, <laughs> oficjalnie zwan, zwa, zwanego gabinetem. To wyszedł ze swojego gabinetu, mm, nieoficjalnie i prywatnie nazywany pierdolnik. Mm, wyszedł z gabinetu i mówi, coś tu śmierdzi. Ja mówię, może kuweta?
No blisko właśnie.
Nie, jajem. Mówię, jajka gotowałam na pastę jajeczną. A, to już wiadomo. Tak jesteś zmanierowany czasami, że ja po prostu nie wiem, co ja tu robię.
Ale chlebek pyszny.
O!
Polecam.
Chlebek ze śliwką. A do czego jadłeś?
Do jajecznicy.
Ej, mi do pasty jajecznej, słuchajcie. Ta śliwka.
Ale jak deser to jest ten chleb.
Ta śliwka za bardzo wybija i tłumi mi smak pasty jajecznej.
No i bardzo dobrze.
Milcz! Wiecie, do czego on by mi pasował? Posmarować troszeczkę chrzanem i na to schab, bo przecież jest schab ze śliwką. I tutaj taka kanapka. Mm, ja go...
No masełka i powidełek.
Jest dobry, ale do pasty jajecznej dla mnie jednak żytni klasyczny najlepszy.
Ty coś chciałeś.
Ja chciałam ją nagrać, a już nie zdążyłam. Także takie rzeczy. Wieczorem jak zrobimy pierniczki, my będziemy żreć pierniczki, to zwierzakom otworzymy ich kalendarze. Fajnie, fajnie.
Profesjonalna youtuberka.
Podkłam się. Dobry wieczór.
Wieczór.
Krzysztof, czy,
A czterdzieści nie jestem alkoholikiem.
czy jesteś gotowy na coroczne pierniczenie?
A to ja codziennie mam.
Mamy miskę. Będziemy, słuchajcie, wykonywać przepis z kwestii smaku. Ja mam wrażenie, że co roku robię inny, bo nie pamiętam, który to był. A z kwestii smaku, jak już powiedziałam.
I nie pytaj się, skąd przepis.
Nazywa się
Pewnie pierniki.
Pierniczki. Pierniczki. No i tak, będziemy robić razem pierniczki. Mamy, słuchajcie, ze starym piernikiem.
Z takim starym piernikiem.
Mamy wino bezalkoholowe kupione w Lidlu. Zaraz zrobimy z tego grzane wino. Wypijemy je w bucikach z jarmarku.
No, nie, nie wcisnę nóżki tam.
Wiedziałam. <laughs> Ale zanim to, to Krzysztof zabawia publiczność, ponieważ ja mam dla ciebie niespodziankę.
Ty, ty, ty,
I stój tu, gadaj, a ja muszę ją przynieść.
Z daleka? Ile mam gadać? Co tam u was? Wszystko dobrze? Jak życie mija? Jakie plany na Sylwestra? Co ostatnio oglądaliście? Jak bardzo jaracie się kącikiem kulturalnym, którego jeszcze nie było? No, generalnie wszystko?
Jesteś gotowy?
Dobrze.
Jeszcze white? Bo, przepraszam.
Oplułeś mnie.
Kochani. Działa.
No pokaż, o! Wiecie co to, nie?
Teraz zrobię takie trzy D.
Wow. Weź, bo tam...
Zje, trosz, troszkę zje, zjecie. Proszę mi to zostawić, no.
<laughs> W głowę mam się zakręci. A ja, słuchajcie, mam rumieńce, bo...
Yeah. Have a break.
bo...
We, we were on a break?
Mhm.
Okej.
A właśnie, jak uważacie ci, co oglądali Friendsów? O, teraz się pokłócimy.
No, no.
Znaczy, my mamy to samo zdanie, ale pewnie my się pokłócimy.
Nie, dokładnie.
E, ci, co oglądali Friendsów, mieli przerwę, czy nie mieli przerwy? My uważamy, że mieli. Chociaż pamiętam, że kiedyś jak się widzieliśmy ze znajomymi i ja też powiedziałam, że uważam, że mieli, to koleżanka na mnie siadła, że jak możesz tak mówić? No kurde, mieli.
Paradoksalnie oni zrobili to samo.
Tak? Poczekajcie, bo ja tego nie wiedziałam, zaraz wracam.
Walentynki.
Uuu, wiecie co, takich rzeczy ja się po latach dowiedziałam. Kurna, my to nie plotkujemy, ale już jak, ale już jak siądziemy, to, to nie ma co zbierać.
Pozdrawiamy, ale nikt nie ogląda.
Krój tego KitKata na pół. I co, kocha...
A to na pół.
Dobra, daj mi tylko jedną trzecią. Chciałabym... A może zróbmy test na żywo? Znaczy na wizji. Boże, jak jestem czerwona, jakbym się narąbała, no.
Bo mnie zobaczyłeś, przepraszam.
A noża szukasz w tej szufladzie?
Nie.
A największą deskę do najmniejszego KitKata.
To nie jest taki mały KitKat, to jest chunky.
W każdym razie, kochani, zaraz będą piękne, mam nadzieję, nastrojowe, klimatyczne przebitki. W dobrym momencie. Tylko proszę... Nie, poczekaj! Zanim zaczniesz kroić, to wyjmij to z tego mikroplastik. Nie będę go jadła.
No to jest mikro, to małe.
Yy, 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 yy. Dzisiaj będziemy pierwszy raz też razem zdobić pierniczki, więc myślę, że to będzie najlepsza zabawa. Zatem co, kochani? A, jeszcze test. Ej, zobacz, on jest na trzy podzielony, czajcie?
No to łatwiej będzie na pół poziom.
Sąs- sąsiadce daj, co miałeś do niej iść.
Której?
Nie wiem, tak mnie straszyłeś. To daj mi jedną trzecią.
Dlaczego jedną trzecią? Nie, pół, pół, pół.
Żebyś mnie nie roztuczył.
Kit Kat, o tak jest. Idealnie.
Kat, no.
Bo to jest, żeby przeciąć.
A ty się chcesz pokazać, tak? Bardzo się chcesz pokazać. Dzisiaj Mariuszek spacerował z panem Hiszpanem, który miał pieska...
Patrz jak równiutko. Oseska.
Nie wiem, jak się nazywał, nie po...
Franceska.
Ej, czuć tego biskofa.
Oj, czuć.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Mm, mm.
Lepszy niż white.
Oj. Ojej, doszedł ten, ten.
Mhm. Albo tu ma, macie odbicie moich zębów. Mm, macie tutaj to masło biskofowe. Mhm.
Smakuje jak to ciasteczkowe z karmelu.
Mhm. Mhm. Tak. Jak ta czekolada korzenna. Bardzo Wam polecamy, szczególnie właśnie na jesień i zimę, bo mm, takie jest otulające. Myślę, że talię to też nieźle otuli. Dobra, kochani. Lecimy z przebitkami. Tu nie ma kakao, więc możesz mu dać.
Hm. Mogę.
No dej! Ale dej!
Mm.
Niuniuś.
Hurry, hurry, Mama's looking worried. Will the pie be ready in time? Papa's out getting a tree while my sister and me are writing verses and rhymes. Soon they will be here, same as every year. Everyone wants home for Christmas. No matter if it's near or far. Everyone wants home for Christmas. Wherever in the world they are. One after the other, knocking at the door. Here everybody's welcome, the rich and the poor. Kids play on the outside in the newly fallen snow, while the grown-ups all huddle up inside away from the blistering cold. Soon Santa will be here, the same as every year. Everyone wants home for Christmas. No matter if it's near or far. Yeah. Everyone wants home for Christmas. Wherever in the world they are. Now let's make a snowman. That's something even the grown-ups can. The carrot for his nose. Let's call him Frosty. He'll be our friend. What does it matter if it's all pretend? Everyone wants home for Christmas. No matter if it's near or far, everyone wants home for Christmas. Wherever in the world they are, everyone wants home for Christmas. Yeah.
Słuchajcie, ten przepis Thermomixa na lukier jest zarąbisty. W ogóle aż nam zostało. Ja mm, swoją zużyłam, swój rękaw, ale u Krzyśka jeszcze trochę jest. Ca- wszystkie pierniczki udekorowaliśmy. Przyznam szczerze, że ja myślałam, że nam zabraknie do tego cierpliwości. A myślę, że fa... Naprawdę?
A ty musisz nagrywać?
Yy, nie wiem, co chciałam powiedzieć.
Że to nam zabraknie.
<laughs> Może kapie ci, Boże kochany!
No i kapie. Co z tym zrobimy? Do jajecznicy jutro?
Nie no, wyrzucę.
No.
Więc trzeba zjeść. Zobaczcie, jakie piękne pierniczki nam wyszły. Pierwszy raz w tym roku ozdabialiśmy. Wiem, że po nich nie widać, bo wyglądają zdecydowanie na o wiele bardziej zaawansowane. <laughs> Tutaj mieliśmy taki zestaw z Lidla, który Wam pokazywałam. To jest konfetti dekoracyjne, cukrowe. I, i tutaj Krzyśka ulubiony zestaw małej księżniczki.
To już duże księżniczki.
No, teraz zostawimy to, niech to wyschnie i pochowamy do naszych y, pudełek. Ale jak Ci się, Krzysztof, podobała taka randka?
No trzeźwo. Nie no fajnie. Tak człowiek sfokusowany to nawet nie wiedział, kiedy te godziny minęły.
No to prawda. Już jest po dwudziestej. O, ten jaką aureolę ma!
Ale z...
<laughs> A tu patrzcie, jest Meg. K D.
Bo to jest dzieci, dzieci, dzieci kwiaty.
Aha.
Tutaj mamy...
Co to jest?
Jak ktoś grał w Heroes of...
Szczur.
Nie, jak ktoś grał w Heroes of Might and Magic, to niech mi powie. Co mi, co mi to może przypominać.
A tu chyba są dziewczyny, które, z którymi kiedyś pisałeś o grach, nie?
No, przecież ludzie grają.
No, no grają, grają.
Tu mamy ork, orko...
Orka z Majorki to jest ta, dokładnie ta sama, którą widzieliśmy.
Orka z Majorki. Tak.
E, tutaj jest samolot, słuchajcie, który zabierze nas w podróże w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Przypadkowa. To jest jak przejdziecie żabę.
Ale uśmiechnięta jakaś.
No to nie jest uśmiechnięte, to jest góra głowy, żeby było widać, gdzie była głowa, jak się ją rozjeżdżało.
A, to przepraszam. Tutaj Krzysztof zrobił B M W.
No.
Tak, to jest łoś super ktoś.
A, widać, że super, no.
To jest pizza, bo przecież bez pizzy.
To jest pizza.
Święta bez pizzy to nie święta.
No pewnie. Tutaj dużo, wiecie co, dużo naszych... Mm,
Tu są dwie największe gwiazdy, pokaż, no.
tak. To są dwie największe gwiazdy polskiej sceny polskiej. Dużo z naszych e, pierniczków ma ospę.
Sceny polskiej.
Kolorową ospę, ale no tego to już nieźle wysypało. Tak jak mnie kiedyś.
A ten? Ten to jest jak jest słaba jakość na YouTubie, to wtedy tak wygląda.
Przed izotekiem. Tak, to jest pikseloza wtedy. Dobrze. Który pierniczek wygrywa konkurs na najładnego pierniczka?
Na najładnego.
Na, to jest naj, naj, najładniejszego pierniczka.
Patrz, a to jest kot, a myślałem, że to stopa tak z daleka.
A wygląda jak but Mikołaja. Krzysztof, który jest najładniejszy twoim zdaniem?
Ty. A z pierniczków ja tu jestem jedynym.
<laughs> Starym piernikiem, a to są świeże, więc wybierz ze świeżych.
Mm. To muszę wybrać jakiś twój.
Nie, nie musisz. Ja nie lubię kokieterii.
Nie lubisz kokieterii?
Mm-mm.
To jakiś swój.
<laughs> Ty lubisz kokieterię.
Ten jest najfajniejszy, bo jest oryginalny.
I jest na bogato, nie?
To jest minimalizm, który lubię.
Minimalizm, szczególnie w ilości lukru. Ja jakbym miała wybrać, to powiem Ci szczerze, że mi się podobają takie proste, a na bogato. W ogóle ta mała księżniczka ma bardzo fajne kolory. Ten mi się podoba. Ten to chyba twoja choineczka.
Tak. O.
Um, I ta gwiazdka mi się podoba. Trochę wiecie, no to jest nierówne, ale fajnie to wygląda. No. No te mają ospę, no to wiecie, to zrobiłam naturalnie perełki. Tu w końcu ciastek ma um, spodnie, no bo wcześniej taki golusieńki biegał, na guźki, jak wy to mówicie po mnie.
Spodnie.
Ten pierniczek też jest ładny. Ja go robiłam, ale nie pamiętam.
A to jest jak ktoś oglądał Lostów, to to jest właśnie samolot z Lostów.
Nie ma ogona.
Bo ogon był gdzie indziej, na drugiej stronie wyspy.
No.
No.
Ale też ten z tej księżniczki fajnie to wygląda, to wygląda jak taki szron, nie?
No tak, też mam taki tutaj B M W mam oszroniony.
No B M W u ciebie jest zimowe. Mhm.
I tu jest oszroniony księżyc.
Wszystko. U Krzyśka, u, u Krzyśka nieźle przypizgało w tym roku.
Bo przecież jest to... Bo zimno jest.
<laughs> Tutaj jeszcze mamy szron, mamy ciastki. Fajnie. Zdecydowanie łatwiej się zdobi te duże pierniczki. No i ten lukier, lukier z Thermomixa jest chyba najlepszy jaki.
On szybko schnie.
Szybko? Znaczy szybko już na pierniczkach schnie, ale tam się w ogóle nie zacinała. Ja nie dawałam tam tylki, to jest sam rękaw cukierniczy. I myślę, że jest git. Także takie pierniczki dzisiaj. Przyznam wam szczerze, że tak dobrze się bawiłam, że totalnie zapomniałam o tym. Znaczy na początku pamiętałam, żeby nagrywać, wiecie, jakieś przebitki. A później się trochę zagadaliśmy, trochę wczuliśmy, Boże, co ten aparat? Trochę wczuliśmy artystycznie w te pierniczki. Co mi się tu...
Eee, I zapomniałam o tym, żeby nagrywać. Mam wrażenie, że dla mnie osobiście, nie wiem jak wyjdzie ten film, wy ocencie, mm, to jest jeden z fajniejszych dni grudnia. Fajne było też ubieranie choinki, natomiast to jest dla mnie coś nowego, bo o ile my razem zawsze robiliśmy w grudniu pierniczki chociaż raz, to nigdy ich nie zdobiliśmy, a po tym roku, po tym sezonie już wiem, że zawsze będziemy je zdobić, więc ja jestem zachwycona tym, jak to fajnie wyszło i w ogóle też myślę, że wiecie, to jest fajna opcja na spędzenie czasu i na takie mm, jakościowo grudniowe spędzenie czasu z dziećmi, że wiecie, że te ozdoby, kurczę, to naprawdę wkręca. Właśnie my tak rozmawialiśmy, że no za dzieciaka, jak my byliśmy mali, to nie było takich rzeczy. Ja pamiętam, że mm, ja w ogóle nie wiem, nie jestem pewna, wydaje mi się, że babcia robiła ciastka amoniaczki, mama na pewno pierników nie, nie robiła, bo moja mama nie przepada w ogóle za przyprawą korzenną, ale tak, żebym ja ozdabiała jakieś ciasteczka, to w ogóle nie pamiętam, żeby tak było. Gdzieś tam później, wiecie, na studiach jakoś z koleżankami zaczęłam robić te pierniczki i tak naprawdę no paręnaście lat robię już sama. Czy to właśnie z Krzyśkiem, czy z dziewczynami kiedyś robiłyśmy, ale nigdy nie było zdobienia tych pierników. Kurczę, jestem zachwycona. W ogóle one wyszły smaczne. Wiadomo, że im cieńsze, tym będą bardziej chrupiące. Nam się te cieńsze trochę podpiekły, bo się zagadaliśmy w kuchni. Ale wyszły smaczne. Wiecie, wystarczy je schować do zamkniętego pojemnika i jak Wam nie zmiękną, to dodać ćwiartkę jabłka, wtedy one wsiąkają ten, tą wilgoć z jabłka i jest ok. Grzane wino wyszło bardzo, bardzo spoko. Krzysiek się śmiał, że trochę, faktycznie trochę, nie, trochę było czuć, że nie ma tam alkoholu, natomiast fajnie, bo nie siedzi tak na wątrobie. Naprawdę bardzo smaczne i rozgrzało nas dokładnie tak samo, jak wiecie, klasyczne alkoholowe grzane wino. Także super świąteczny wieczór i fajna randka. Właśnie już mówiłam Krzyśkowi, że ja nie pamiętam, żebyśmy mieli tak fajną, tak udaną randkę, więc no, jestem zachwycona. Lecę, słuchajcie, i jeszcze tak późno tego grudnia vloga nie montowałam, bo u mnie jest dwudziesta dwa dwadzieścia trzy chyba, no prawie dwadzieścia trzy. I ja dopiero zaczynam, a gdzie montaż, a gdzie render, a gdzie wrzucenie na, tego na YouTube'a. Jestem trochę prze-, przerażona, więc proszę mi tu zostawić kciuka w ramach, kciuka w ramach wsparcia, dać znać, że jesteście. Przepraszam Was, że dzisiaj nie ma treści o Hizero, bo wiecie co, dzisiaj miałam tak zabiegany dzień, że do komentarzy na YouTubie siadłam na chwilę po południu, jak odgrzewałam sobie obiad po spacerze z Mariuszem i przeczytałam, że faktycznie chyba dwie czy trzy osoby, więc też mam nadzieję, że poczekają, pytały o to Hizero. A też nie ma jakiegoś szału, więc stwierdziłam, dobra, już dzisiaj skupmy się na tych pierniczkach. I no najwięcej czasu nam zeszło na tym zdobieniu, ale też wiecie, nie spieszyliśmy się, naprawdę pochillowaliśmy. Także cudowny wieczór za nami. Lecę do montażu, proszę trzymać kciuki, żebym... Ile lukru mam na ręku?
Żebym zdążyła przed północą. Mam nadzieję, kochani, że widzimy się w jutrzejszym filmie i że dzisiejszy przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, czy Wy robicie pierniczki, czy nie robicie, a może robicie z dziećmi i zdobicie. Czekam na Was w komentarzach. Jak coś, ten lukier z Thermomixa polecam bardzo. To jest ten najprostszy przepis. No i mi tak ładny, biały to chyba nie wyszedł jeszcze nigdy. Chociaż kiedyś robiłam królewski, jak robiliśmy domek z piernika na pierwszy vlogmas. No ale to on był w ogóle gęstszy, yy, bardzo nam zastygał, więc nie był tak plastyczny i nie wybaczał tak wiele jak ten tutaj, więc naprawdę jestem zadowolona. Dobrze, kochani, nie przedłużam, chłopaki poszli na spacer, a na mnie się jeszcze córka patrzy, żebyśmy się trochę pogłaskały, więc zrzucam pliki, pogłaskam się z nią i zaczynam montaż. Ściskam Was serdecznie, raz jeszcze dziękuję Wam za obecność. Jesteśmy, no co, na połówce vlogmas. Mam nadzieję, że tu ze mną jesteście, że tegoroczny vlog, vlogmas, yy, mój vlogmas Wam odpowiada. Dajcie w komentarzach znać i co? I do zobaczenia, mam nadzieję, jutro. Pa!
Something's tugging at my sleeve. I do believe it's Christmas. It's cold outside, but I'm warm within, 'cause Christmas time is here.